Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk, fotoblogia.pl. Tydzień temu opowiadałem o obróbce filmów w Lightroomie, natomiast dziś skupię się na module, który nazywa się Slideshow. Jest to po prostu moduł do tworzenia pokazu slajdów. Wcześniej nie byłem przekonany do pokazów slajdów, natomiast dziś dość często z nich korzystam. Wypuszczam je albo z iMovie, albo właśnie z Lightrooma. Te z iMovie mogą troszeczkę ciekawiej wyglądać, ale na początku trzeba zaimportować zdjęcia do iPhoto, z iPhoto wyeksportować do iMovie. Troszeczkę to trwa, nie da się ukryć. A że z Lightrooma korzystam na co dzień, zdjęcia mam zawsze zaimportowane. Dajmy na to, będziemy chcieli zrobić krótki pokaz slajdów, który wyślemy znajomym. Ja tutaj zaimportowałem kilkanaście zdjęć, które zrobiłem ostatnio w Portugalii. I w związku z tym, że większość z nas ma szerokoekranowe telewizory czy monitory, wybiorę szablon widescreen. Następnie przejdziemy do opcji po prawej. Nie będę opisywał ich wszystkich. Opiszę te, z których po prostu korzystam. Czasem, jeśli chciałbym, aby zdjęcia pojawiały się na jakimś tle, zmniejszam to zdjęcie, czyli po prostu tworzę marginesy po każdej ze stron, ale w tym wypadku nie będę tego robił. Następna zakładka, która odpowiada za to, co ma pojawić się na tym pokazie slajdów. Możemy nawet zaznaczyć opcję, która będzie nam pokazywać ilość gwiazdek, które przypisaliśmy zdjęciu przed wywołaniem RAW-a bądź po. Nieważne. Backdrop, czyli opcja, w której ustawiamy, jak ma wyglądać tło za tymi zdjęciami. Możemy wybrać jakieś cieniowanie, możemy wybrać również poszczególne zdjęcie. Jeśli chcielibyśmy na przykład, żeby to zdjęcie służyło nam za tło, po prostu przeciągamy je do tej opcji. Ja je akurat skasuję. Możemy wybrać również jakikolwiek kolor i to, z czego również korzystam, czyli ekrany wejściowy i wyjściowy. W związku z tym, że byłem w Portugalii, nadam taki ekran wejściowy z napisem Portugalia. Mogę go zwiększyć. Następnie możemy dodać podkład muzyczny. Wybieramy jakikolwiek plik muzyczny z naszych zasobów. Ja zawsze wybieram muzykę na licencji Creative Commons, ponieważ dzięki temu, że wpiszę autora danej piosenki, mogę używać jej komercyjnie, oczywiście jeśli dana licencja na to pozwala, ale jest to bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ wtedy YouTube nie będzie nam blokował tych plików, a tej muzyki jest naprawdę dużo.
I to, co bardzo ważne, czyli jak długo ma być wyświetlany slajd, jak długo ma trwać przejście. Ja nie lubię długo oglądać zdjęć i nie lubię tym bardziej długich przejść. Możemy również wybrać kolor tego przejścia i właściwie na tym kończymy naszą pracę. Ale przed wyeksportowaniem tego pokazu slajdów warto jest przejść do pierwszego zdjęcia i nacisnąć play. Wtedy stworzy się taki podgląd tego pokazu slajdów. Jak widać, pokaz slajdów jest gotowy. Następnie pozostało nam tylko wyeksportować to wideo, oczywiście w żądanej jakości. Klikamy eksport i czekamy na gotowy plik. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia za tydzień.